Hej. Dobrze. To jest ważne, a co nie? Życie do analiz porównać chcę. Teraz słuchaj mnie. Nie każdy choć znaczenie ma. Życie przepada, przepada, płynie dwa. Więc uważaj z każdym krokiem, bo nie wiesz, co czeka cię za rogiem. Taniec to jest lek na życie. Raz jesteś na dnie, a raz na szczycie. Życie. T, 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 y, y, y. I tego nie było. Ładnie, czekajcie. YouTube mi się włącza. Jestem nadal, ja nadal jestem. Muszę tylko YouTube włączyć, bo coś mi się tu pochachmęciło. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Szybko. Ep. Teraz. Szybko. Jestem tu. W ogóle nie z tej strony kamera. Jestem. Czekajcie, tu są trochę... Albo to. Nie, to jest beka. Każdy powinien wiedzieć. Ładuje się. Ładuje się. Włącz, nie. Kurde. Sky. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
Kurczę, mi się to chwilę przeładuje.